No i przykład 15 odjąć 8. Ja mam nadzieję, że Wy robicie wszystko cały czas ze mną. Wkładamy 15 walców do liczydełka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Teraz zabieramy najpierw 5, a potem tyle, żeby było 8. Liczymy. Ile zabrać? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i właśnie liczymy, ile zostało. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli mamy 15 odjąć 8 równa się 7. Jak zapisywaliśmy? Najpierw mieliśmy 15, potem zabraliśmy 5 niebieskich i 3 czerwone. I tak zapisujemy pod spodem. 15, odjąć 5, odjąć 3. Za czym zabraliśmy te czerwone, pamiętacie, było u góry 10, jak zawsze. 10. Potem zabraliśmy 3 czerwone i zostało nam 7 u góry. Czyli 15 odjąć 8 równa się 7. Łatwe, prawda?